Starsza kobieta przychodzi do ordynatora polikliniki i skarży się na młodego lekarza. Naczelny lekarz wchodzi do gabinetu i mówi do niego. Doktorze Szac, co pan robi? Kobieta ma 70 lat, a pan mówi, że jest w ciąży. Zobacz, jaka jest zdenerwowana.
To wszystko prawda, doktorze. Ale jest też pozytywna dynamika. W końcu po usłyszeniu wiadomości jej czkawka natychmiast ustąpiła.
Mąż wrócił z delegacji, wchodzi do domu i widzi, że spod koca wystają gołe męskie nogi. Kto to jest? Pyta surowo żonę.
Kto? No dobrze, powiem ci. Kto nam kupił to mieszkanie? Ty? Nie, on. Domek, samochód, też on. Praca nie jest ciężka, ale zarobki są dobre. Nasze dzieci mają buty, ubrania.
Więc dlaczego nie zakryjesz mu stóp? Przeziębi się. Mąż Sary zmarł. Jej koledzy postawili na jego grobie pomnik z napisem wiernemu mężowi i wspaniałemu pracownikowi. Sara zobaczyła pomnik i zalała się łzami. Dlaczego płaczesz? Zapytali ją. Nie podoba ci się pomnik?
Nie, pomnik jest bardzo ładny.
Mówi wdowa.
Tylko pod nim leżą dwie zupełnie nieznane mi osoby.
Mendelssohnowie mieli doskonałą pokojówkę o imieniu Bella. Pewnego dnia dziewczyna powiedziała, że odchodzi. Ale dlaczego? Zapytali zdenerwowani Mendelssohnowie.
Spodziewam się dziecka, a wiecie, że nie mam męża.
Mendelssohnowie tak cenili pracowitą służącą, że postanowili adoptować dziecko. Bella została. Ale w następnym roku historia się powtórzyła. Mendelssohnowie ponownie zdecydowali, że skoro dobre służące są rzadkością, będą musieli adoptować dziecko. Jednak po powrocie do zdrowia po porodzie Bella oświadczyła:
A jednak odchodzę.
Ale jak to możliwe? Pytają właściciele.
Kiedy mnie zatrudnialiście, nie uprzedzono mnie, że będę musiała pracować dla rodziny z dwójką dzieci.
Bogaty Amerykanin przyjechał do Izraela i odwiedził wioskę. Widzi rolnika i prosi go, aby pokazał mu, ile ma ziemi. Rolnik wskazuje na małą działkę.
Czy to już wszystko?
Pyta Amerykanin.
W Ameryce mam naprawdę dużo ziemi. Jeśli rano wsiądę do samochodu i odjadę, to dopiero wieczorem dojadę do końca mojego dobytku.
Farmer odpowiada, ja też miałem kiedyś taki samochód, ale na szczęście go sprzedałem.
W szpitalu stażysta mówi do lekarza prowadzącego.
Panie doktorze, pacjent z piątego oddziału czuje się coraz gorzej.
Kolego, tak nie można mówić. To są subiektywne odczucia. Powinieneś powiedzieć, pacjent uważa, że czuje się gorzej. Następnego dnia rano stażysta ponownie przychodzi do lekarza.
Panie doktorze, pacjent z piątego oddziału myśli, że nie żyje.
Szlachcic przywołał do siebie kupca. Abramie, czy to prawda, że uważasz się za mądrzejszego ode mnie?
Oczywiście.
Założę się o dziesięć guldenów, że odpowiem na każde twoje pytanie. A jeśli nie potrafisz odpowiedzieć na moje, zapłacisz tylko guldena, ale zabiorę twój sklep.
Zgadzam się. Powiedz, co startuje na dwóch skrzydłach, a wraca na siedmiu.
Szlachcic długo się zastanawiał i uległ. Weź dziesięć guldenów, ale co to w końcu jest?
Ja też nie wiem.
Odpowiedział Abram, odliczając szlachcicowi jednego guldena. Umiera stary, bogaty kupiec. Cały swój dobytek zapisuje synom. Dobry syn dostaje karczmę, a rozpustny cały kapitał.
Jak to możliwe? Postradałeś zmysły.
Płacze jego żona.
Nie zdajesz sobie sprawy, że on przepije każdy grosz.
No i co? Wszystko przepije w karczmie, co oznacza, że wszystkie pieniądze trafią w bezpieczne ręce jego własnego brata. Józef ożenił się i zanudza wszystkich zachwytami nad swoją żoną.
Józefie, przestań!
Mówi jego kolega.
Wszyscy się z ciebie śmieją. Nie wiesz, że twoja żona ma czterech kochanków?
I co z tego? Pyta Józef. Lepiej mieć 20% w dobrym interesie niż 100% w nierentownym. Rabinowicz zachorował. Przeczuwając nadejście śmierci, dzwoni do żony. Fania, szybko ubierz się w najdroższe ubrania, załóż najlepszą biżuterię i usiądź obok mnie.
Przestań, jesteś taki chory.
To moje ostatnie życzenie i musisz je spełnić. Fania posłusznie spełnia jego życzenie.
No i co teraz?
Jesteś taka piękna, a ja jestem bardzo chory. Pomyślałem, gdyby anioł śmierci tu wszedł, może spodobałby ci się bardziej.
Małżeństwo w upalne sobotnie popołudnie wybrało się za miasto. Para siedziała wygodnie na trawie, ale żona natychmiast wyskoczyła z siedzenia i krzyknęła.
Henryk, chyba zjadają mnie mrówki.
Małżonek spojrzał na swoją nieestetyczną żonę. Westchnął i powiedział:
Jezu, do czego może doprowadzić głód?
Małżeństwo kupiło psa. Żona przez kilka godzin dziennie zmusza psa do wykonywania jej poleceń. Kochanie, proszę, nie torturuj zwierzęcia, prosi mąż. On nie będzie w stanie nic zrobić.
Będzie.
Uparcie odpowiada żona.
Na początku ci się też nie udawało.
Po wysłuchaniu od ojca długiego kazania na temat skromności, syn mówi:
Tato, ale ty też wypaliłeś swojego pierwszego papierosa, wyprowadziłeś się od rodziców, ożeniłeś się i miałeś dziecko. Dlaczego uważasz, że ja nie mogę tego mieć?
A kto powiedział, że nie możesz? Westchnął ojciec. Problem w tym, że próbujesz zrobić to wszystko w odwrotnej kolejności. Trwa postępowanie rozwodowe. Panie Blejman, jest pan ze swoją żoną od 15 lat. Dlaczego zdecydował się pan na rozwód?
Rzuca we mnie wszystkim, co wpadnie jej w ręce.
Ale znosiłeś to przez 15 lat. Mógłbyś się przyzwyczaić.
Rzecz w tym, że ostatnio zaczęła we mnie trafiać.
Samolot leci nad oceanem. Silnik zaczyna się psuć. Stewardesa zwraca się do pasażerów.
Panowie, nie martwcie się. W razie wypadku każdy z was ma zestaw składający się z nadmuchiwanej tratwy i kamizelki z kieszenią na gwizdek.
Do czego służy gwizdek?
Zapytał pan Berenson.
Do odstraszania rekinów.
Co jeśli spotkam głuchego rekina?
Umierający milioner dyktuje notariuszowi swój testament. Chciałbym, żeby na moim pogrzebie zagrał najsłynniejszy skrzypek w naszym mieście.
Dobrze, obiecujemy to panu. A jaki utwór chciałby pan usłyszeć?
Słynny francuski pisarz, laureat Nagrody Nobla, Roger Dugard, spotkał na spacerze wielkiego biznesmena znanego z mrocznych machinacji. Biznesmen zwrócił się do pisarza z propozycją
Co byś pan powiedział na napisanie książki o mnie? Mógłbyś napisać o moim dzieciństwie, młodości, karierze, o tym, jak zdobyłem pozycję w społeczeństwie i zgromadziłem bogactwo. Francuska młodzież potrzebuje przykładów.
Przykro mi, ale muszę odmówić. Odezwał się cicho pisarz. Powieści kryminalne to nie mój gatunek. Giacomo Meyerbeer kierował kiedyś próbą swojej opery Prorok. W miarę rozwoju akcji perkusista musiał cicho uderzać w bęben. Robił to bardzo cicho. Kompozytor zatrzymał jednak orkiestrę i poprosił, by grali jeszcze ciszej.
Perkusista spełnił życzenie kompozytora i uderzał tak cicho, jak to tylko możliwe. Ale i tym razem Meyerbeer nie był usatysfakcjonowany. Zaczęli jeszcze raz. Wtedy perkusista cicho szepnął do sąsiada: Teraz w ogóle nie będę uderzał, zobaczymy co powie. Kompozytor jednak pochwalił muzyka.
Brawo, teraz jest dobrze. Ale mimo wszystko spróbuj trochę ciszej.
Kompozytor Felix Mendelssohn był wnukiem słynnego filozofa Mosesa Mendelssohna. Ojciec kompozytora, w przeciwieństwie do swojego słynnego przodka i potomka, był zwykłym człowiekiem. Będąc już starszym człowiekiem, czasami narzekał. Kiedy byłem młody, nazywano mnie synem filozofa Mendelssohna, ale teraz, gdy jestem stary, nie jestem nazywany inaczej niż ojcem kompozytora Mendelssohna.